Buongiorno signori, dzień dobry, dzień dobry Państwu. Tematem dzisiejszej mini lekcji są trzy najczęstsze błędy popełniane przez Polaków, którzy uczą się języka włoskiego, zaczynają się uczyć języka lub też na przykład często jeżdżą do Włoch, troszkę języka znają, ale jeszcze nie opanowali go dostatecznie dobrze. Pierwszym elementem, o którym bym chciała powiedzieć, to jest coś, może wydawałoby się bardzo prostego, a mianowicie buongiorno i buonasera. Tu nawet nie chodzi o kwestię błędu jako takiego, nie jest to błąd gramatyczny, ale my Polacy często, głównie dlatego, że po polsku mówimy prawie cały dzień dzień dobry, nadużywamy słowa buongiorno i zapominamy o buonasera. Pamiętajmy, że we Włoszech buonasera mówi się po obiedzie. Obiad jest o której? Klasycznie we Włoszech oni są bardzo regularni, obiad jest między 13 a 15 maksymalnie, więc tak naprawdę już od tej 15:30, od 16 to już na pewno mówi się buonasera, co dla nas jest trochę dziwne, ale zgodzę się z tym, że może nie jest to jakiś wielki błąd, niemniej często się możecie Państwo spotkać, że mówiąc buongiorno usłyszycie buonasera. I jeszcze dodam tu jedną rzecz do tego. Buongiorno mówimy na przywitanie, na dzień dobry, ale uwaga, o tym często nie ma w podręcznikach, a przynajmniej nie przypominam sobie, żeby się to pojawiało. Wychodząc z jakiegoś sklepu, z jakiegoś miejsca, również mogę powiedzieć buongiorno. Oczywiście, że arrivederci jest prawidłowe, ale często Włosi używają wyrazu buongiorno lub buona giornata. Uwaga, to są dwie osobne rzeczy, bo mamy buongiorno jako przywitanie, pożegnanie i buona giornata jako miłego dnia. No dobrze, to jest punkt pierwszy, może nie jest to wielki błąd, ale rzecz, z którą się możemy spotkać i o którą dość często mnie osoby uczące się włoskiego pytają. Punkt drugi natomiast to już jest poważny błąd. Uwaga, jak chcecie powiedzieć jedną chwilę proszę, to po włosku mówię un momento per favore, nie uno. To jest jeden z częściej powtarzanych błędów. Ja wiem, że jak liczymy po włosku, to mamy uno, due, tre, ale tak się składa, że w tym języku, kiedy dostawiamy właśnie un, Uno i tak dalej, to dopasowujemy to do rzeczownika, bo gramatycznie rzecz ujmując, ta podkreślona tu przeze mnie część to jest rodzajnik, rodzajnik nieokreślony. Okej, nieważne, nie skupiajmy się teraz nad gramatyką, ale bardzo proszę, pamiętajcie, że to jest un momento per favore, bo to naprawdę źle brzmi i niefajnie wygląda. A tak w ogóle, w razie czego macie drugą opcję, którą bardzo często Włosi stosują, un attimo. Więc jak się ewentualnie ta konstrukcja z momento trochę myli, to mogą Państwo zastosować un attimo, może będzie łatwiej. Naprawdę proszę o tym pamiętać, bo to nie za dobrze wygląda. I wreszcie trzeci punkt, który też często widuję i też myślę, że wynika to po prostu z konstrukcji naszego języka, języka polskiego, a mianowicie mylne użycie słowa prego i mylenie prego z per favore. Prego jest odpowiedzią na grazie i odwrotnie. Taki trochę ping-pong. Grazie, prego, prego, grazie. I my na polski często tego w ogóle nie tłumaczymy, czasem tłumaczymy na proszę, czasem nawet na dziękuję. Tymczasem nasze polskie proszę w znaczeniu ja o coś proszę we włoskim to jest tylko i wyłącznie per favore. Oczywiście jest jeszcze forma per cortesia i per piacere. Niemniej, proszę zauważyć, wszystkie mają per i coś. Zapiszę to per favore. Ale na pewno nie może to być prego. Prego jest tylko właśnie tą odpowiedzią na grazie lub zacznę, podając coś komuś, powiem prego, ale nie prosząc go o coś. Ja mu coś daję, on mi powie grazie. Niby oczywiste, mogą Państwo pomyśleć, przecież to jest pierwsza lekcja, druga włoskiego, ale to się potrafi mylić. Właśnie pewnie przez to, że oba te zwroty tłumaczymy na polskie proszę. Bardzo mi zależy, żeby Państwo o tym pamiętali. Mam nadzieję, że te trzy punkty się do czegoś przydadzą i zapraszam do kontynuacji nauki włoskiego ze mną. Dziękuję.